Poradnia Dies Mei Psycho Clinic powstała z potrzeby serca. Powstała po to, aby nieść pomoc tym, którzy tej pomocy potrzebują, szukają. Wykorzystując doświadczenia zebrane podczas realizacji wielu różnych projektów, programów związanych z niesieniem pomocy, staramy się zrozumieć każdego. Czasem wystarczy, by na spokojnie ktoś obiektywny wysłuchał nas, pomógł poukładać wszystko w głowie, a czasem potrzebna jest szybka i fachowa pomoc specjalisty. I u nas to wszystko jest. Starannie dobieramy naszych współpracowników tak, aby każdy, kto do nas przyjdzie, znalazł specjalistę, który spełni jego oczekiwania, przy którym poczuje się bezpiecznie, zaopiekowany. Mamy bardzo duże doświadczenie w pracy z osobami doświadczającymi przemocy, osobami uzależnionymi, ale również nie są nam obce problemy w rodzinach. Kwestia samotności w rodzinie zasługuje na uwagę, ponieważ jest wiele osób, które pomimo sukcesów zawodowych, zdrowia, rodziny, czują się samotni. Niestety więzi, które mają wiązać rodzinę, bardzo często albo się nie zbudują, albo się zrywają pod wpływem różnych czynników. Te i wiele innych spraw można wspólnie omówić, poradzić się czy ustalić plan działania właśnie podczas rozmowy ze specjalistą. Żyjemy w wielkim pędzie, a dookoła wciąż słyszymy szybciej, więcej, dalej, mocniej. Wielu traci z oczu to, co powinno być najważniejsze w życiu. Dlatego nie warto zwlekać i kiedy czujemy, że coś wymyka się spod kontroli, śmiało umówmy się na spotkanie ze specjalistą. Warto zawalczyć o siebie. Serdecznie zapraszamy do naszej poradni Psycho Clinic Dies Mei w Pabianicach.